What is wrong? Co jest nie tak? No wydaje mi się, że tutaj jest dużo nie tak. Ponieważ po pierwsze, kto ten płot tak postawił, po drugie, dlaczego ten płot wisi w powietrzu i po trzecie, jakim cudem tu jest taki pies. Czary mary, hokus pokus! Twoja stara to twoja... <laughs> Ślinka mu cieknie, aż na to słońce, ponieważ jest tak mega ciepło. No, siemanko, szodowanko, z tej strony Domi and welcome to Delete Master trzy. Dokładnie, moi drodzy, jak sami widzicie, ta babcia, ona najprawdopodobniej trzyma teraz, jak to się mówi, trąbę od słonia. I mamy zadanie Water the Flowers, więc będziemy musieli tutaj podlać teraz kwiatuszki i ta gierka polega na tym, że mamy bardzo dużo takich właśnie zagadek. Moi drodzy, jeżeli chcecie więcej takich gierek, znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Delete Master trzy, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag słonik. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Dziękuję ci bardzo serdecznie. Buddu Dirt, Drozdziaki Pietrykol oraz Kamil Rosa za te trzy piękne fanarty, bo też mamy. Pozdrawiam! No a teraz lecimy z tym, bebe!
Juniorku gumiatorku, jakbym mogła użyć gumki, to bym ci chyba w końcu tą czapkę usunęła lol.
Dobrze, moi drodzy, mamy Water the Flowers i wydaje mi się, że coś gdzieś tutaj musimy zgumować. I jest to słonik trąbalski, który jest mega zdenerwowany. Okej, on teraz tutaj podlał tą swoją trąbą, ponieważ tak naprawdę on czerpie teraz wodę z ubikacji. Moi drodzy, ciśniemy dalej. Make class more fun. Z powodu, aby ta klasa, bądź też te zajęcia były bardziej fajniejsze. Mamy podpowiedź, muszę to kliknąć. Oczywiście najpierw musimy sobie zobaczyć reklamę. A fajne to jest, bo wykupiłem sobie bez reklam, a tak czy siak musiałem teraz kliknąć obejrzyj reklamę. Ale to chyba chodzi o to, że to jest tylko i wyłącznie podpowiedź. Dobra, i co my teraz tutaj musimy zrobić? A, muszę to zgumować i teraz mamy jakiegoś Matrixa? Okej, niech będzie. A nie, to nie jest Matrix, tylko to jest D J i ona również zaczęła tańczyć. Moi drodzy, ciśniemy dalej. Help the baby stop crying. Spowoduj, aby to dziecko przestało płakać. No wydaje mi się, że to jest awokado, więc wystarczy je tutaj wsadzić. I jest to tak naprawdę łóżko <laughs> od żołędziastego awokado. Położył się spać. Już jest wszystko git, dobra. Zostawimy później, może z sześć gwiazdek, jeżeli się da. Okej, ciśniemy. Save the fish from the fisherman. Czyli musimy teraz uratować rybkę od tego, co łowi ryby. Okej, co my tutaj musimy zrobić? Coś gdzieś musimy zgumować. A, radioactive! Okej, mamy... Czekaj, czekaj. Radioactive, dobra. A, i on teraz się zamienił w takiego wielkiego potworeksa. No dobra, niech będzie. Otrzymaliśmy w ogóle dwadzieścia punktów. Nie wiem, co my później będziemy mogli za to robić, ale się później ogarnie. Dobra, play basketball. Wydaje mi się, że będziemy musieli tutaj głowę komuś urwać dokładnie, zostawić tylko i wyłącznie głowę, żeby z drugiej zombie pograł sobie w basketball, czyli w koszykówkę. Find wanted people. Znajdź teraz ludzi, którzy są poszukiwani. Ja widzę, że on tutaj jest poszukiwany, ale musimy chyba zgumować dwadzieścia. Aha, musiałem zgumować tylko to i oni teraz są poszukiwani?
Okej, dobra, został poszukiwany. Niestety mm, policja go szybko wzięła. On sika w ogródku? Find the truth. Znajdź teraz tutaj. Okej, tego gościa. Rzucił w niego piłką, ale on na szczęście jej uniknął, a dziadek dalej jest zdenerwowany, bo on mu sikał w ogródku. Punish the mean woman. Spraw, aby ta kobieta, która jest złośliwa, jednak nie była złośliwa. Czekajcie, okej, dobra. O, nawet jej włosy wyleciały. Wystarczy, że zgumowałem tutaj słońce i ona wtedy nie wiedziała, o co chodzi. Wake him up! No wystarczy. Uuu. A czemu on ma taki tyłeczek? Czemu on tak... Co ma taki śmieszny tyłeczek? Czekajcie, ściągamy mu kołdrę. Aha, i przyszedł kocur, zaczął po nim skakać, a on wy... Aha, bo myśli, że to jest myszka. Okej, mamy dwadzieścia punktów i co my teraz tutaj mamy? Make her angry. Spowoduj, aby ona była zła. Tutaj nic nie możemy zrobić, możemy ewentualnie coś zgumować i wtedy mamy taki obrazek. I ona się zdenerwowała. Uderzyła go, <laughs> okej. Lecimy dalej. Start the race. Spowoduj, abyśmy zaczęli biegać. Dobra, musimy chyba jej to usunąć. Albo tutaj coś jej usunąć? Nie, tutaj też nie. Może tutaj? Okej, dobra. A, start... A, i ona wtedy używa tego jako hulajnogi. A ona, widzieliście jej minę? No ona miała taką minę, jakby miała naprawdę za chwileczkę mm, umrzeć. Zakaz facetów. Tutaj się tylko i wyłącznie kobiety opalają, ale wydaje mi się, że tak czy siak jest tutaj facet, który się zakochał od razu w te kobiety i od razu podgląda. No i przyszedł piesek i najprawdopodobniej na niego nasika. No jakbyż inaczej. Ciśniemy, moi drodzy, dalej. Mamy level trzynaście. Help him become rich. Spowoduj, aby on stał się bogaty. Jackpot siedem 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 i wydaje mi się, że tutaj na, literii, na loterii będzie siedem siedem. A, tu jest bardzo dużo pieniędzy. Okej, myślałem, że trzeba tam zgumować, że on wygrał siedem siedem siedem. Jackpot, natomiast on tutaj znalazł pieniążki. Wydaje mi się, że on powinien je teraz zanieść do, na policję, bo jeżeli jest to więcej niż stuwa, to trzeba już to chyba zgłosić. Protect the leg. Okej. A, śmierdzą mu stopy. I ten pies nie wie w ogóle, o co chodzi, nie? <laughs> Help the ship. Pomóżmy teraz yy, temu statku. Okej, co my tutaj musimy... A, okej. Czy, czy to jest jakaś Godzilla podwodna? Co my tu musimy teraz zrobić? Czy ta Godzilla teraz zeżre to? A, rzeczywiście ona... Co? A on strzelił i Titanic sobie popłynął dalej i nie było żadnej katastrofy. Dobra. Help him escape. Spowoduj, aby on uciekł. Uciekł, dobra. On się poślizgnął, przewrócił się, śmierć się przewróciła, on się z niego zaczął śmiać. Well done, mamy spoko. I teraz tak, find the fugitive. Nie wiem, kto to jest, ale to jest pewnie złodziej czy coś takiego. Okej, mamy tutaj tego złodzieja, który próbuje stąd wyjść, a on, a on go tutaj... A, dostał z łopaty i on teraz ucieka.
No tak czy siak uciekł. No dobra. Find the truth. Znajdź nieprawidłowość. Znajdź prawdę. To były tylko bagietki tak naprawdę. A on jest grubaśny. I nawet go nóżka tutaj zabolała i ona się zaczęła z niego śmiać, bo ona była naprawdę mega fit, nie? Dobra, ciśniemy dalej. Open the coconut. Spraw, aby... Uuu, tutaj mamy też coconut? To spadło na to i się w końcu kokos otworzył i jeszcze dostał w głowę. Okej, well done. Mamy spoko. Find Superman. Znajdź Supermana. Tu jest Superman. Ja wiedziałem, że on tutaj będzie. A tu jest też kobieta i on po prostu poleciał. Jest git. Well done. Stop vampires. Spraw, aby wampiry zaprzestały. No musimy tutaj otworzyć mu okno, żeby słońce świeciło i on wtedy się ukryje znowu w swojej szafie, że tak powiem. I on czeka, aż nadejdzie noc. Mogliśmy mu też dać czosnek i on by wtedy od razu zniknął. Get her ready. Chyba to trzeba usunąć, nie? Czekaj, to chyba, nie? A i książki po prostu wlatują. A to jest takie mega ciężkie, że to jest niemożliwe. Ja jestem ciekawy, czy w Polsce już jest tak, że książki się zostawia w klasie, czy też nie. Make her happy. Spraw, aby ona była szczęśliwa. Jak sami widzicie, ma birthday, czyli urodzinki i chyba trzeba to tutaj usunąć i wtedy mamy birthday, czyli ma urodzinki. Rzeczywiście, i przyszli znajomi, wszyscy się cieszą. Well done. Escape from the robber. Musimy uciec przed złodziejem. Mm, tu niczego nie ma, tu też niczego nie ma, tu też niczego nie ma, a my jesteśmy policjantem tak naprawdę. On nie wie w ogóle, o co chodzi, sam sobie wbił nóż w stopę i nie potrafi uciec. Find the goat. Okej, wydaje mi się, że on będzie tutaj. On po prostu to jest pseudo-owca, a tak naprawdę to nie była owca. Okej, dobra, ciśniemy dalej. Find the truth, znajdź prawdę. Czekajcie, bo ona się tutaj ukrywa, ona jest zła. Ten tutaj coś czyta, ona chyba udaje, że jest w ciąży. A, ona udawała, że jest w ciąży. Okej, dobra, a to był tak naprawdę arbuz. I oni teraz się cieszą, że ona miała arbuza po prostu pod koszulką. Czajcie to? I tak naprawdę też ludzie robią. Punish the man. Spraw, aby ten człowiek dostał za swoje. Zrywa róże, a nie wolno zrywać róży. Musimy chyba, z tego co mi się wydaje, a bo to był niby aparat, a tak naprawdę ona teraz dostała, jak sami widzicie, tak, taki wąż do podlewania, taki wąż ogrodowy i go zlała wodą. Find an egg. Znajdź jajko. Jajko będzie tu? A, dobra, a i on teraz ze strachu zaczął robić jajka. Chciałem powiedzieć już, że kubkę zaczął robić, ale zniósł trzy jajka. Dobra, ciśniemy dalej. Make a pitch. Ale czekaj, bo to jest, to jest arbuz, a tak naprawdę miała być tutaj paletka do tenisa stołowego. I niestety, ale rozwalił nam ekran w telefonie. Make me, make he happy. Spraw, aby on był wesoły. Dobra, dostanie kokos z tego, co mi się wydaje. On go kopnął, a i on teraz sobie tutaj niby zagrał w kręgle. Help the mouse. Pomóżmy teraz myszce. Tu nie, a, a okej, dobra, co? No mouse, żadnej myszki.
Ale on teraz tak naprawdę dostanie z igły i myszka się cieszy.
Wypuść Barabasza.
Kto to jest? Od Unknown. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, żeby Shrek powiedział, być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. What is wrong? Co jest nie tak? No wydaje mi się, że tutaj jest dużo nie tak. Ponieważ po pierwsze, kto ten płot tak postawił, po drugie, dlaczego ten płot wisi w powietrzu i po trzecie, jakim cudem tu jest taki pies, a poza tym to jest jakiś robbery, czyli złodziej. A on nie jest taki duży tak naprawdę. What is wrong with you? I on go wziął, on go ukradł, bo to był złodziej. Moi drodzy, trzydziesty trzeci level. Okej. What is he looking at? Na co on się patrzy? Ja już wiem, na co on się patrzy. On się patrzy na słońce. Jak sami widzicie, jest strasznie... Ślinka mu cieknie aż na to słońce, ponieważ jest tak mega ciepło. A my musimy to tutaj usunąć i tak naprawdę to jest głowa. <laughs> Okej, takiego gościa, on się z tego cieszy. Find her true destiny. Okej, mamy tutaj jakąś wróżkę. O, Ali- czy to jest Alicja w Krainie Czarów, czy to jest Kopciuszek? Wydaje mi się, że to była Alicja w Krainie Czarów, bo to było chyba wszystko naraz. Help the mouse, pomóż myszce. Kotek się od razu zainteresował inną kotką, a myszka sobie po prostu uciekła. Dobra, lecimy dalej. Something is wrong. Coś jest nie tak. Wydaje mi się w ogóle, że ta kobieta nie goli pach, po pierwsze, bo ma strasznie zarośnięte pachy. Po drugie, tu jest jakiś gościu, który ją obserwuje, a tak naprawdę to nie jest gościu, tylko to jest jakieś, jakieś drzewo. Zobaczcie, to naprawdę wygląda jak facet. Co my tutaj mamy? Okej! On się ślini, a ona tutaj przecież ma... Oh my god. Fuj, on się zeżygał. On się normalnie zeżygał, ty. Help the sheep. Pomóż owcy. O, jaki tutaj paker, proszę bardzo. I od razu wilk nie wie, gdzie jest, nie wie, co ma zrobić. Find the path. No po prostu trzeba najprawdopodobniej zrobić tak, prawda? Bo musimy znaleźć drogę. Albo po prostu zgumować? Okej, dobra, mamy... Nie? To co ja mam, co ja muszę tutaj zrobić? Czekajcie, wydaje mi się, że ja muszę po prostu zrobić coś takiego, żeby się woda odgarnęła, bo musimy przejść, prawda? Teraz przez wodę. Well done! Water the flowers. Znowu musimy podlać kwiatki, a tu przychodzi gościu i to nie są kwiatki, tylko to jest siano? Kwiat... <laughs> To jest kot kwiatek! <laughs> Okej. Ona chyba źle podlała. Well done, ale się udało. Help the girl clean. Pomóż jej posprzątać. Mm, nie wiem, co to w ogóle było. Ale... Aha, musi... O, i ona już jest czysta? A to ja miałem chyba teraz wybrać między tym a tym. Help the boy. Pomóż teraz chłopczykowi. No trzeba mu dać kurtkę, prawda? Bo jak go ubierzemy w kurtkę, to wtedy będzie spoko. I on sobie po prostu poszedł, bo już mu było ciepło. Well done. Help him escape from the prison. Pomóż mu uciec z mm, tego, jak to się mówi, no z prison, z więzienia. Pieniądze albo klucze. Wydaje mi się, że pieniądze. Dostał pieniądze i czy on się podzieli teraz z tym policjantem? Policjant oczywiście przekupstwo, jakbyś inaczej. Zostawił mu pieniążki, a on sobie uciekł. Let's do something. Zróbmy coś. Odkurzacz albo perfum. Wydaje mi się, że odkurzacz. Damy odkurzacz. Wciągniemy ten smród.
A ciekawe, co by się... Okej. Niech będzie, że on potrzebuje teraz, albo raczej ona potrzebuje teraz jakiegoś perfumu, bo on jest mega dziwny. Ten gościu nawet jest cały spocony. No już się kochają, dobra, niech będzie. Tylko ona musi się zacząć myć, przede wszystkim pachy. Moi drodzy, level czterdziesty czwarty, help him. Pomóż mu. Wydaje mi się, że e, trzeba tutaj zrobić coś z tym, żeby on zakręcił tą wodę, żeby to naprawił, żeby to zaczęło cieknąć. Dobra, zaczęło cieknąć i chyba jest git. Dobra, udało się, bo jakbyśmy użyli tej odtykaczki, to najprawdopodobniej by coś wyleciało stamtąd. He has grown up. On teraz w końcu wydoroślał. Na pewno, no i musi pić piwsko, a nie jakieś tam mleczko. Mm, prost, jak to się mówi u nas w Japonii. Napije się? Prost. Dobra, jest git. Go up to her. Idź do niej do góry. Tu nic nie ma, tu nic nie ma. A, on teraz wleci tu i jakieś czary, czary mary, patrz. Czary mary, hokus pokus. Twoja skóra to twoja... <laughs> Find her true love. Dobra, on potrzebuje tego, nie? Żeby to był Aquaman. Pa tego. Aquaman! I ona teraz jest zadowolona. Okej. Save his life. Muszę użyć albo żelazka, albo jakieś pompki. Wydaje mi się, że musimy użyć pompki, żeby zaczęło jego serducho pracować. To nie jest pompka, on po prostu dostaje jakie, jakieś powietrze. No jest git, ja jestem ciekaw, co by się stało, gdyby dostał żelazko.
Co?
O, a nico, od Drozdziak. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, żeby Shrek powiedział, być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Help him get out. Pomóż mu stąd wyjść. Albo kamień, albo flaming. Wydaje mi się, że to będzie flaming, chociaż nie jestem w stu procentach pewien. On po prostu to wyciągnął z kieszeni i zaczął to nadmuchiwać, jakbyś inaczej. Naprawdę? Ja myślałem, że musimy użyć kamienia, okej? Find the truth. Znajdź... A, patrzcie! Ona tutaj coś ma. Albo kola, albo jakaś ręka. On, musimy to chyba wyciągnąć, ale ja zobaczę, co się stanie, gdy my damy jej kolę. Czy ona się tego napije? Ona to chyba otworzy, nie? Czy nie? Uuu, ona się napiła coli. Jak to nie? Ty, du, du, du. No rzeczywiście, trzeba dać rączkę, żeby ona została... No patrzcie, tam coś chyba... A, że to są łapki. Ale co, co ona tam ma? No tam na szyi. Co to w ogóle jest? To jest jakieś mega dziwne. Help her. Pomóż jej. Albo gaśnica, albo drabina. Wydaje mi się, że drabina. Gaśnica tu już nie pomoże. Niech ona sobie po prostu zejdzie i ucieka stamtąd, bo jakbyśmy użyli gaśnicy, to by się nic nie stało. Ja bym potrzebował chyba miliony strażaków. Save him. Pomóż mu. Ja bym chciał, żeby on był rybą. A rzeczywiście, jest teraz panem syrenką. Okej. Help her lose weight. Zrób tak, żeby ona straciła e, kalorie, bądź też swoją wagę. Damy jej cheeseburgera, na pewno to pomoże, nie? A rzeczywiście, <laughs> ja to tak miałem zrobić! Okej, myślałem, że ona po prostu dostanie jakiegoś hamburgera i ona wtedy jeszcze bardziej przytyje. A to się okazało prawdą. Help her. Pomóż jej. Słuchawki, żeby jej nie słyszała.
<laughs> Takie słuchawki. Rzeczywiście to było to. Crack the safe. Złam kod. On będzie tutaj potrzebował tego, nie? Żeby posłuchać. I wtedy cyk, cyk, pyk, pyk, otwiera <laughs> i dostał ubranie. Nie no, super. Help him survive. Pomóż mu przetrwać. Wydaje mi się, że on musi dostać tego grzyba, bo to jest jakiś trujący grzyb najprawdopodobniej. On go zje i go zatrujemy, prawda? Dobra, bekło mu się i on teraz jest dizzy, czyli kręci mu się w głowie. Help her survive. Teraz pomóżmy jej przetrwać. Lizak albo pieniądze. Wydaje mi się, że pieniądze. Dostaniesz pieniądze, proszę bardzo. On nie wie, co z tym zrobić. Ja wiedziałem, że on nie będzie wiedział, co, co ma z tym zrobić, więc musi dostać lizaka. Bo jak dostanie lizaka i dostanie... O, rzeczywiście, no lubi cukier, no. No trzeba przyznać, że lubi cukier. Show her some magic. Pokażmy jej troszeczkę magii. Okulary? Nie wiem. Albo on teraz zaczął czytać? Ona się zamienia znowu w Alicję w Krainie Czarów. Help her relax. Sprawmy, żeby ona mm, była zrelaksowana. Ja widzę, że jej pachy już są strasznie spocone i ona mega nie wie w ogóle, o co chodzi i trzeba chyba tylko to i wyłącznie usunąć, albo to? A może tutaj coś? Czekaj. A, bo ona musi chyba zacząć szyć, ale nie jestem w stu procentach pewien, bo może jak usuniemy ball, no to też nic nie damy rady. Dobra, tu też niczego nie ma. Wydaje mi się, że, że ja muszę zrobić tak i ona sobie wtedy chyba... No patrz, to trzeba usunąć chyba, nie? No patrz. Cyk i tu. Tylko że ja chyba za dużo usuwam, wiecie? No tak mi się też właśnie wydaje. A jakbyśmy tylko to, a jakbyśmy tylko to usunęli, a jakbyśmy wszystko usunęli, no to też nie działa, więc muszę się wspomóc teraz reklamą. Dobra, co my teraz tutaj musimy zrobić? No, no, no przecież ja tu już usuwałem wszystko, no patrz. To trzeba wszystko usunąć. Nie, tylko... Aha, to trzeba usunąć, a to zostawić. Okej, dobra, no nie wiedziałem, że to tak trzeba zrobić. Naprawdę mnie to zagięło. Okej, jest git. Make them love. Spowoduj, aby ona się, oni się znowu zaczęli kochać. Trzeba przełączyć tu. Okej. A nie działa, nie działa telewizor? Ale to chyba trzeba zrobić tak, nie? Bo on patrzy cały czas na mecz jakiś. Tu też nic nie działa. A może jakbyśmy wyłączyli po prostu z prądu dokładnie, no to wtedy on przestał patrzeć na telewizor i zaczęli się w końcu kochać. Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Delete Master trzy podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!